dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wiosna pełną gębą. W donicach już nasadzenie. Może zacznijmy od tej strony. A tutaj takie piękności. Tutaj teren wyrównany, trawa zasiana. Czekamy na wschody. Nowa rabata w trakcie sadzenia. Tam z tyłu przyczepa na zrębki. Pójdziemy od drugiej strony, żeby być pod słońce. Zmiany, zmiany, zmiany. Już z piętnaście róż wsadzonych, następne siedzą w wiadrze i czekają. Już jesteśmy po cięciu róż. Walczymy cały czas z ziemią. Tam w rogu stoi prezent od babci Czesi. Uruchomiona pompka w oczku, działa dwadzieścia cztery godziny. W szklarni nie ma już miejsca na nic. Wszędzie rozsady bądź zbiory. Nie widać, ale w oknie naszej sypialni stoi cały regał z lampami podświetlającymi.
Rabata na kwiat cięty budzi się do życia. Przed chwilą posiane, posadzone maliny od teściów. Tutaj wchodzą, wschodzą cebulowe. Tutaj posiana marchewka. I pierwsza tura rozsady bobu, ale chyba go tam nie za bardzo widać. Odmalowana pergola. A proszę, tu pani wiosna. Tu też trawa posiana. A może pójdźmy jeszcze pod panele zobaczyć. Primulki zaczynają kwitnąć. Żagwin jak zwykle szaleje. I tutaj coś, co nie do końca pamiętam jak się nazywa, ale też jest piękne. W dwóch kolorach. No i chyba na dziś wystarczy.